pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, ogień! Lewy dwa śmiało. Na hopę przez szykanę bardzo śmiało. Przed szczytem zjedź do prawej. Hopa, za hopą trzymaj lewą. Ładnie, hamowanie, do prawy dwa ciasno. Przechodzi w lewy dwa, nie ciąć z uwagą. Krótka lewy trzy między opony. Hamowanie do prawy, nawrót szeroko na oponę, trzymaj ciasno. Lewy trzy minus zacisk, lewy trzy minus zacisk, do prawy jeden za oponę. Prawy jeden za oponę. sto, trzymaj lewą, trzymaj lewą, do szykana podwójna średnia. Szykana podwójna średnia. Dobrze, dobrze, trzysta, łuk środkiem max. Potem zjedź do lewej i hamowanie za drzewem do szykany lewej podwójnej średniej plus. Podwójna średnia plus. sto pięćdziesiąt zjedź do lewej. Na owal środkiem. Na owal środkiem. Do szykana lewa pojedyncza, bardzo ciasna na wyjściu. Bardzo ciasna na wyjściu. sto górą. Do szykana lewa pojedyncza, ciasno na wyjściu. Ciasno. Dobrze, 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 dobrze. Dzida, dzida, dzida. Nie zapinaj trójki. Jedź, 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 jedź. Dobra, jest. Elegancko, fajny przejazd.
Hopa, hopa była?
Była, była.